Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą.
Myślę, że każdy wie doskonale, o jakim wydarzeniu jest mowa w tym pięknym porównaniu w godzinkach Tyś, krzew Mojżeszów, boskim ogniem gorejąca. To jest oczywiście odniesienie do tego wydarzenia powołania Mojżesza. W tym wydarzeniu Mojżesz pasie owce pod górą Synaj i tam spostrzega pewne zjawisko. Płonący krzew. Właściwie można powiedzieć, że nie było to zjawisko nadzwyczajne. W tamtej temperaturze mogłoby nawet dojść do samozapłonu. Płonący krzew nie jest niczym dziwnym w tamtych rejonach. Co było dziwne i co przykuło uwagę Mojżesza, to był fakt, że ten krzew płonął, ale się nie spalał. I dlatego postanowił podejść, żeby zobaczyć to dziwne zjawisko. I w tym momencie, w tym miejscu Bóg powołuje. Okazuje się bowiem, że Bóg poprzez zwykłe, codzienne wydarzenia działa w sposób nadzwyczajny. Można powiedzieć, w zwyczajnych sytuacjach życia Bóg okazuje się być kimś zupełnie nadzwyczajnym. Dlaczego Maryja została nazwana płonącym krzewem, który się nie spala? Wiemy doskonale, że Maryja pozostała zawsze dziewicą. To co to znaczy? To znaczy, że poczęła Jezusa będąc dziewicą, gdy go zrodziła, pozostała dziewicą i została dziewicą już na zawsze. I w tym porównaniu może chodzić o to, że jak krzew płonął, ale się nie spalał, Maryja, rodząc Jezusa, pozostała nadal dziewicą. Jakie wnioski dla naszej codzienności z tego porównania moglibyśmy wyciągnąć? Wydaje mi się, że można wyciągnąć co najmniej dwa wnioski. Po pierwsze, w tych czynach miłości, które podejmujemy dla naszych bliskich, dla przyjaciół, dla znajomych, może się wydawać nam, że coś tracimy. Tracimy czas, tracimy siły, czy nawet tracimy pozory władzy, bo niestety każdemu z nas służba wydaje się być niebezpieczna, bo tracimy władzę nad innymi. A przykład Maryi pokazuje nam, że można zaryzykować dla Boga, że można Mu oddać swoją wolę, swój czas i swoje siły, a nic nie stracić. Wydaje się, że w tym drobnym czynie tracę swój czas, stracę energię i siły, tracę być może poważanie nawet w oczach innych, ale jakoś tak dziwnie się zdarza, że po tym drobnym czynie miłości mam więcej energii i więcej siły do kolejnych zadań. Jakoś tak dziwnie się zdarza, że mimo że straciłem te 15 minut, okazuje się, że pozostałą część wieczoru udało mi się łatwiej i lepiej wykorzystać, tak jak planowałem, i zrobiłem wszystkie zadania, których miałem się dzisiaj podjąć. Kto z nas takiej sytuacji nie przeżył?
Warto tracić dla Boga i dla bliźniego, bo to zawsze jest zysk, przede wszystkim zysk dla mnie. I drugi wniosek, jaki z tego porównania możemy wyciągnąć, jest taki, że powinniśmy ćwiczyć nasz duchowy wzrok, żeby być jak Maryja, żeby być jak Mojżesz, żebyśmy dostrzegali te wszystkie płonące krzewy w naszej codzienności. Te wszystkie miejsca wydawać by się mogło całkowicie naturalne, całkowicie zwyczajne, nad którymi wszyscy ludzie przeszliby do porządku dziennego. A my w tych miejscach, w tych zwyczajnych sytuacjach codzienności dostrzegamy jakieś dziwne znaki od Pana Boga. Przez drobne szczegóły Pan Bóg do nas chce przemawiać, jak przemówił przez płonący krzew do Mojżesza.
Któregoś Ty, Panno, porodziła Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje, Trójcy Świętej jedyny Bóg na wieki wieków. Amen.